Cześć, tu Klaudia. Dziś pokażę Wam, jak skutecznie zgłaszać negatywne i fałszywe opinie w wizytówce Google, aby zostały usunięte. Fałszywe czy negatywne opinie mogą znacząco wpłynąć na wizerunek Waszej firmy. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, jak sobie z nimi radzić. Opinie mogą być zgłaszane do usunięcia, jeśli naruszają zasady Google. Obejmuje to m.in. treści obraźliwe, wprowadzające w błąd, zawierające dane osobowe, nękające lub szerzące nienawiść. Mogą to być na przykład opinie, które nie zostały napisane przez Waszych klientów, pochodzące z fikcyjnych kont, wulgarne lub napisane przez firmę konkurencyjną. Oto jak zgłosić opinię krok po kroku. Zalogujcie się na swoje konto Google, a następnie wpiszcie nazwę Waszej firmy i przejdźcie do sekcji Przeczytaj opinię. Odpowiedzcie na opinię jako właściciel firmy. Pamiętajcie, Wasza odpowiedź musi być profesjonalna i uprzejma. Najlepiej, jeśli wskażecie w niej również, w jaki sposób narusza zasady. Po udzieleniu odpowiedzi kliknijcie na trzy kropki lub ikonę z wykrzyknikiem obok niej. Wybierzcie opcję Zgłoś opinię, a następnie wybierzcie odpowiednią kategorię naruszenia i prześlijcie zgłoszenie. Na odpowiedź czeka się zwykle do kilkunastu dni. Jeśli opinia zostanie usunięta, otrzymacie powiadomienie. Jeśli ten materiał Ci się podoba, kliknij like i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Po zgłoszeniu możecie monitorować status w narzędziu do zarządzania opiniami. Jeśli recenzja nie zostanie usunięta, macie możliwość odwołania się od decyzji. Jak to zrobić? Otwórzcie narzędzie do zarządzania opiniami na profilu firmy. Link do narzędzia znajdziecie w otrzymanym mailu od Google oraz w opisie tego filmu. Wybierzcie profil Waszej firmy, a następnie skorzystajcie z opcji Sprawdź stan wcześniejszego zgłoszenia dotyczącego opinii. Zaznaczcie opinie, które kwalifikują się do złożenia odwołania i przejdźcie dalej. W nowym formularzu dokładnie opiszcie sytuację oraz wskażcie naruszone zasady. Jeśli macie taką możliwość, dołączcie dodatkowe dowody. Pamiętajcie, że możecie się odwołać tylko raz, dlatego przygotujcie się i opiszcie wszystko dokładnie. Po rozpatrzeniu zgłoszenia otrzymacie powiadomienie mailowe z decyzją. W każdym momencie możecie również wrócić do narzędzia zarządzania opiniami i sprawdzić status zgłoszenia. Pamiętajcie, nie ma niezawodnego sposobu, aby stwierdzić, kto ma rację w sprawie związanej z konkretnym klientem. Google nie angażuje się w spory firm i klientów. Google używa również automatycznych metod wykrywania nieodpowiednich opinii. Jednak nie jest to rozwiązanie idealne. Czasem zdarza się, że usunięte zostają wiarygodne opinie. Miejcie na uwadze, że nie każda opinia kwalifikuje się do usunięcia. Nie zgłaszajcie komentarzy tylko dlatego, że nie są pozytywne lub się z nimi nie zgadzacie. To wszystko na dziś. Teraz wiecie, jak zgłaszać negatywne i fałszywe opinie w wizytówce Google. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz poniżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.